Choć dzisiaj może wydawać się to nieprawdopodobne, to Nickelodeon oraz Cartoon Network kilkadziesiąt lat temu rywalizowali ze sobą. Pojawiała się zacięta walka między tymi dwoma stacjami oraz kreskówkami, które właśnie te dwie stacje telewizyjne emitowały. Między innymi powstawały przerywniki, w których to stacje sieci zachęcały do oglądania i znacząco wpływały na zdanie widza. Dlatego w dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić wam, jak Cartoon Network całkowicie pokonało i pozamiatało Nickelodeon i właściwie jak on to wygrał walkę z tą, jakby nie patrzeć, dosyć dużą korporacją. Jak możecie zauważyć, jest to powrót do mojej starej serii pod nazwą Wspomnienia. Jeśli chcecie, abym nagrał więcej odcinków, gdzie poruszam tematy z dawnych, kreskówkowych lat, to naprawdę napiszcie o tym w komentarzach. Ja z chęcią nagram takie odcinki, super czuję się w takich właśnie epizodach. Jestem trochę chory, ale wy naprawdę ucieszacie mnie, bo gdy widzę, ile subów wbiliście, kiedy widzę wasze wyświetlenia, to ja już się lepiej czuję. Bez zbędnego przedłużania, zacznijmy. Wszystko zaczęło się od Nicka. Mówmy tak na niego, bo dawniej on się tak nazywał, który to wypuścił przerywnik. Tam pojawiła się charakterystyczna mata szachowa w kolorach białego i czarnego, która jest oczywiście nawiązaniem do Cartoon Network, które w tym czasie miało logo w takiej oprawie. Tutaj kryje się ona pod nazwą Ordinary Toons, czyli można powiedzieć takie zwyczajne kreskówki, które nie są dosyć przyciągające, a lektor w nich mówi o tym, że nie są one zbyt ciekawe, no i zachęca ich do oglądania Nickelodeon.
Toon episodes, new Nicktoon music videos, plus the chance to see your very own Nicktoon drawing. So tune out ordinary toon.
No i tak oto powstała wielka walka przerywnikowa. Wystąpił Cartoon Network, który podjął taki zabójczy krok, że wszystkim spadły czapki z głowy i właściwie to zakończyło tą dosyć mocną walkę przerywnikową. Należy zaznaczyć, że podczas kiedy ta bitwa trwała, każdy mógł emitować jaką reklamę chciał i twórcy nie wiedzieli o tym, że właśnie ta reklama pojawi się na ich kanale, a co po prostu mieli reklamy. No i sytuacja była taka, że właśnie zakupywali sobie te reklamy, no i one sobie po prostu leciały bez wiedzy twórców czy tam programistów tego kanału. Tak oto marketingowcy od Cartoon Network wykorzystali tę okazję i wypuścili reklamę promującą Cartoon Network na Nickelodeon, a sami oni o tym kompletnie nie wiedzieli. Możemy w niej zobaczyć kultowe postacie Cartoon Network na pomarańczowym tle, które jest oczywiście nawiązaniem do Nickelodeon. Mówią oni tam, że nie powinni znajdować się na tej stacji oraz szybko i zwięźle prezentują reklamę, w której to przedstawiają ramówkę ze swoimi postaciami z kreskówek.
Hurry up! We're not even supposed to be on this channel!
Cartoon Network is. Ooh, hey, pretty mama.
Johnny! Oh, Cartoon Network's got this thing, right? It's called Cartoon Cartoon Fridays, and we're on it. And Okay!
Hurry
These are our shows. All your favorite cartoon cartoons back to back with a new episode every Friday. Uh, they're on Fridays at seven over on Cartoon Network. You might like to switch over there now.
Somebody's coming!
We'll see you over there.
Hey!
<laughs> Oh, dear.
Ten krok pozamiatał wszystko. No ale najlepsze było to, że twórcy Nicka w ogóle nie wiedzieli, że ta reklama się pojawiła i istniała. To taktyka, to jest po prostu milion I Q. Taka to była historia. Może teraz tej rywalizacji nie ma, no ale słuchajcie, to co działo się kiedyś było naprawdę niesamowite. Zostawcie dużo łapek, bo mi naprawdę z chęcią super nagrywa się takie odcinki. I ja wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się do następnego. Mówił do was Pichał. A kto inny mógł mówić? Hej, hej.